Ile trzeba było zapłacić, żeby zostać husarzem? Jeżeli ktoś myśli, że szło się do husarii dla pieniędzy, to się grubo myli. Z łupów i marnego żołdu w najlepszym razie można było liczyć na zwrot poniesionych kosztów. A koszty były niemałe. A jeżeli ktoś chce zmniejszyć koszty zakupów, to zapraszam do sklepu Wokulskiego. Tam z kodem listopad aż 15% rabatu na wszystkie produkty do końca listopada, w tym także te z husarią. Ostatnia taka oferta w tym roku. Minimalnie taki towarzysz husarski musiał zapewnić konie i ekwipunek dla siebie i dwóch pocztowych. Na ten ekwipunek składały się m.in. szyszaki, kolczugi, zbroje, komplet pistoletów, broni białej, wozy do wożenia ekwipunku, namioty do obozowania i tacy najbiedniejsi husarze w ostatnich dekadach XVII wieku, kupując z drugiej ręki, otrzymując od rodziny, musieli wyłożyć około 1000 zł. Standardowo to wszystko kosztowało nawet 4 razy więcej, za co można było kupić całkiem dużą, dobrze prosperującą wieś.